Mówiłem jej, że to jakieś szaleństwo, że nie może...
Rety, kochanie, spójrz za siebie.
<laughs> Ale zabawne. <laughs> Muszę to nagrać.
Co ty wyprawiasz? Odbiło ci? Odłóż telefon. Trzeba mu pomóc.
<laughs> No daj spokój, to bezdomny.
Przede wszystkim jest człowiekiem. I na pewno jest głodny.
A ty zamierzasz go nakarmić własnymi rękami, tak? To dość obrzydliwe.
To raczej ty jesteś obrzydliwy, Harry. Witaj. Hej. Pomogę ci, dobrze?
Smutno ci, że sobie poszedł?
Nie, to nic takiego. Wróci tu, bo szaleje za mną.
Nie. On kocha inną kobietę.
Co?
Brunetkę.
I jaką brunetkę?
Z czerwoną szminką i pudełkiem w ręku.
Co ty wygadujesz?
Niestety, nie jesteś najważniejszą kobietą w jego życiu.
Dobra, to nie jest zbyt miłe, wiesz? I ja próbowałam ci pomóc, a ty mówisz dziwne rzeczy. Żegnaj.
Do zobaczenia!
Powiecie, zapomnij, to tylko stuknięty włóczęga, ale dał mi do myślenia. Skarbie, wróciłam! Ten bezdomny gość okazał się nieźle stuknięty. Harry? Co się tutaj dzieje?
Oglądam serial. A co?
Sama nie wiem, ja chyba jestem zestresowana.
Już drugi raz dzisiaj dziwnie się zachowujesz. Co ci jest?
Ten bezdomny namieszał mi w głowie. Miałeś rację, skarbie. Rzeczywiście nie powinnam była do niego podchodzić.
Za każdym razem to robisz. Słuchaj Harry'ego, ale rób swoje. Harry zawsze jest tym złym.
Skarbie, przepraszam, okej?
A w ogóle Harry zamówił ci pizzę.
Dzięki.
Gorąca tak, jak lubisz.
Tak jak mówił. Brunetka z pudełkiem i czerwoną szminką. Ale niepodważalnym dowodem było to, jak mój chłopak na nią patrzył.
Kochanie, ja stawiam.
Dzięki.
Kochamy pizzę.
A my kochamy stałych klientów.
Wszystko w porządku?
Tak, jasne.
Dobrze. Niech to. Zapomnieli o serowej pizzy dla ciebie.
W porządku. Serio, zjedz sobie, a ja pójdę się przewietrzyć, dobrze?
Spoko.
Hej! Hej, ty! Słuchaj, nie mam pojęcia, jak to zrobiłeś. To dar, czy jakkolwiek to nazwać, ale miałeś rację. Widziałam tę brunetkę i to, jak Harry na nią patrzył. Pomóż mi.
Jak niby miałbym ci pomóc?
Nie chcę go stracić, rozumiesz? Chcę, żeby mnie poślubił. Proszę.
On cię poślubi. O to nie musisz się martwić. Twój Harry chce to zrobić najszybciej, jak się da.
Naprawdę? Naprawdę? To wspaniała wiadomość. Dziękuję. Bardzo. Czy mogę coś zrobić, by ci się odwdzięczyć?
Przynieś mi kawałek pizzy.
Pewnie. Ja też ją lubię. Tylko zaczekaj chwilę. Hej.
Witam. Świetnie wyglądasz.
Serio? Dzięki. To pewnie przez te wspaniałe wieści. Zrobiłbyś dla mnie serową pizzę?
Tak, jasne. Będzie najlepsza, jaką jadłaś.
Chcę, żebyś w końcu się z nią ożenił.
Co? Dlaczego?
Bo zaraz potem się z nią rozwiedziesz i zgarniesz jej forsę, a wtedy wreszcie stąd znikniemy. A ja nie będę musiała dłużej dostarczać pizzy.
Możesz się pakować. Zacząłem już szukać pierścionka.
Ale wybierz najładniejszy, ponieważ wkrótce będzie mój. Proszę bardzo, zanieś jej pizzę, bo zaraz zacznie coś podejrzewać.
Straciłam kontrolę nad ciałem i uczuciami. Czułam, jakbym była na świecie sama i nikt nie mógł mi pomóc.
Wstawaj. No chodźmy. Podaj mi rękę, hej. Hej. Nie jesteś sama.
Nie, nie, ty nic nie możesz. To nie jest dar, to przekleństwo. Po co ja w ogóle do ciebie podchodziłam? Dlaczego o cokolwiek cię pytałam?
Co masz teraz na myśli?
Przestań już! Po co w ogóle mi o tym powiedziałeś, co? W twoich wizjach nie było nic o moim cierpieniu?
Zaraz. W jakich wizjach? Jestem tylko bezdomnym włóczącym się po okolicy. I sporo widzę, ponieważ uważnie obserwuję.
Co?
Ty nie widzisz nic poza ekranem smartfona. Nie widzisz ludzi wymieniających spojrzenia. Nie dostrzegasz wielu sytuacji powtarzających się bez przerwy ciągle i ciągle od nowa.
Dziwne, ale dotarło do mnie, że ta dziewczyna nie przyszła dziś do nas po raz pierwszy. Dlaczego wcześniej nie zauważyłam jej i tego, jak Harry na nią patrzy?
Tak. O tym właśnie mówiłem.
Ja nie zdawałam sobie sprawy. Więc to znaczy, że nie będzie ślubu, a ja już nigdy nie zaznam prawdziwej miłości?
Ten, kto ma serce wypełnione dobrem, zawsze znajdzie miłość. Tylko otwórz oczy.
Przepraszam, ale nie wzięłaś pizzy.
Ach, dziękuję.
W porządku. A to prezent dla ciebie. Dzwoń, kiedy zechcesz.
A, hej! Może miałbyś ochotę zjeść ze mną tę pizzę?
Tak, jasne. Mam teraz przerwę, więc chętnie.
O, a to jest mój znajomy. On też lubi pizzę.
W takim razie dostanie pan największy kawałek. Zasmakuje panu.
I wiesz, on ocalił mnie przed popełnieniem największego błędu w życiu. Lubisz pizzę?
Szczerze, nie bardzo.
<laughs>
To spróbujesz jej wreszcie?
Tak.
Ja tylko robię swoje. Pewnie i ciebie spotkał zawód. To normalne. Ale nigdy nie przestawaj wierzyć w miłość. Każde niepowodzenie przybliża cię do znalezienia bratniej duszy.